piętnastego sierpnia w święto Wniebowzięcia Najświętszej Maryi Panny wspominano Bitwę Warszawską i obchodzono Dzień Wojska Polskiego. Uroczystości z nim związane rozpoczęły się mszą świętą w konkatedrze. Uroczysta msza święta za ojczyznę z udziałem Kompanii Honorowej oraz Pocztu Sztandarowego Garnizonu Nisko rozpoczęła się o godzinie osiemnastej w Bazylice Mniejszej pod wezwaniem Matki Bożej Królowej Polski. Wzięli w niej udział parlamentarzyści, władze miejskie i powiatowe, radni, poczty sztandarowe, policji, Straży Pożarnej, Solidarności, Rady Miejskiej, Stalowowolskich Szkół Mundurowych. Mszę świętą koncelebrował i homilię wygłosił proboszcz parafii wojskowej garnizonu Nisko i Stalowa Wola, ksiądz major Szczepan Madoń. Podczas kazania przytoczył dekalog żołnierza z tysiąc dziewięćset trzydziestego ósmego roku napisany przez nieznanego autora. Pierwsze, żołnierz polski wierzy w Boga, wiedząc, że jego przodkowie zawsze z Bogiem na ustach szli w bój za świętą sprawę. Drugie, żołnierz polski zna historię swojej ojczyzny i bierze wzór z bohaterskich czynów i zasług ojców swoich. Trzecie, żołnierz polski zna i kocha swój kraj. Czwarte, żołnierz polski ceni nade wszystko honor oddziału i żołnierską cześć, jest szczery, otwarty, śmiały i brzydzi się kłamstwem. Pięć. Żołnierz polski czci swego wodza i wierzy, że on poprowadzi go do zwycięstwa. Sześć. Żołnierz polski swoją dziarską postawą, pogodnym usposobieniem i życzliwością w stosunku do ludności zjednywa sobie powszechną miłość w narodzie. Siedem. Żołnierz polski zna i szanuje swoją broń i sprzęt, a na wojnie dąży jedynie i nieustannie do zwycięstwa. Osiem. Żołnierz polski jest opiekunem kobiety, dziecka i starca, stając zawsze w ich obronie. Dziewięć. Żołnierz polski bawi się godziwie i bez szkody dla zdrowia. Dziesięć. Żołnierz polski walczy w obronie ojczyzny do ostatniego tchu i gotów jest zawsze dać za nią życie. Ulicą księdza Jerzego Popiełuszki odbyła się defilada wojskowa. Wzięli w niej udział żołnierze, policjanci, strażacy, harcerze, uczniowie szkół mundurowych i mieszkańcy Stalowej Woli. Defiladę poprowadziły niżańskie mażoretki.
Dalsza część uroczystości miała miejsce na placu Piłsudskiego przed Miejskim Domem Kultury. Po przywitaniu gości odbyło się wciągnięcie flagi na maszt. Orkiestra M D K odegrała hymn państwowy. Okolicznościowe przemówienia rozpoczął ksiądz major Szczepan Madoń, który odczytał list biskupa Polowego Wojska Polskiego generała brygady Józefa Gustka skierowany do żołnierzy.
Wyrażam uznanie dla waszej gotowości i ofiarności na rzecz zapewnienia naszej ojczyźnie pokoju. Życzę, aby wasza posługa była rozumiana i doceniana przez społeczeństwo, któremu służycie. Dziękuję, że dbacie nie tylko o stan uzbrojenia, ale i o wysokie morale i pogłębianie wrażliwości sumień na krzywdę słabszych, czego wyrazem jest między innymi udział w misjach pokojowych na całym świecie.
Później głos zabrali parlamentarzyści.
Szanowni Państwo, ludu Stalowej Woli. dziewięćdziesiąt pięć lat temu marszałek Józef Piłsudski mówił w ten sposób i do nas. Historię musicie pisać sami, bo jeżeli wy jej nie napiszecie, zrobią to za was inni, a wtedy będzie źle. Ma kto pisać naszą historię, bo mamy wspaniały naród. Dzieci naszej ojczyzny, ich cząstka to synowie i córki w mundurach.
Szli i szli niepokonani. Walczyli do krwi za wolność ojczyzny i za nasze szczęście. Dzisiejsze spotkanie, myślę nie tylko ja, ale tak liczne, liczna, yy, na, yy, nasz wspaniały stalowowolski naród, który tu przybył, myślę i okolic, to spłata długu wdzięczności wobec tych, co właśnie walczyli wszędzie, zawsze myśląc o ojczyźnie. A wracając do słów Piłsudskiego o tym, jaki potencjał jest w narodzie, gdy tylko chcemy, to może jeszcze wspomnę wieszcza Wyspiańskiego, który mówił, że jest tyle sił w narodzie, jest tyle, mnogo ludzi, niech duch twój w nie wstąpi i śpiące niech pobudzi. Żebyśmy właśnie nie spali, a byli chętni do tego, żeby służyć ojczyźnie, każdy na swoją miarę i każdy jak potrafi, ale żeby to robić. Ja dziękuję bardzo władzom miasta, że po raz pierwszy w Stalowej Woli odbywa się Święto Wojska Polskiego i to w takiej formie, właśnie wspólnie z narodem, z ludem i z ludźmi w mundurach, których święto dzisiaj. Niech właśnie nigdy już nie będzie potrzebna ofiara krwi, ale ofiara służby pokoju, w pokoju dla narodu i z narodem.
Szanowni Państwo, mieszkańcy Stalowej Woli, drodzy żołnierze, z okazji święta, waszego święta, pragnę wam złożyć najserdeczniejsze życzenia dla was, dla waszych rodzin, bliskich, znajomych. Służba w wojsku, służba żołnierska jest to służba bardzo szczególna, a zarazem bardzo odpowiedzialna, ponieważ odpowiadacie za bezpieczeństwo państwa, za bezpieczeństwo obywateli tego państwa. Sytuacja międzynarodowa w tej chwili, jaka, w jakiej znajdujemy się, jest nie do końca spokojna. Widzimy agresję, widzimy toczące się walki poza naszymi granicami kraju. Dlatego przygotowanie wojska do tej służby W tej chwili ma szczególne znaczenie. Dlatego my jako parlamentarzyści musimy ciągle mieć na uwadze to, żeby tworzyć dla was warunki, dobre warunki, tak pod względem wyszkolenia, jak również wyposażenia Armii Polskiej. Będziemy robić wszystko, aby bezpieczeństwo państwa było jednym z najważniejszych strategicznych celów w rządzeniu państwem.
Na placu Piłsudskiego rozległa się również salwa honorowa, następnie odbyła się prezentacja pocztów sztandarowych.
Jeszcze raz życzę wam wszystkiego, wszystkiego dobrego i wszelkiej pomyślności.
Był też pokaz umiejętności niżańskich mażoretek. Tuż po zlocie przy ognisku żołnierskim rozpoczął się program poetycko-muzyczny w wykonaniu aktorów Teatru Okna i Piotra Ruta.
Sprzed lat, jak wspomnień ślad wraca dziś pamięć o tych, których nie ma.
Był też pokaz sprzętu wojskowego i eksponatów wojskowych. W taki dzień nie mogło zabraknąć też słynnej żołnierskiej grochówki.
Bagnet na broń, długa droga daleka przed nami, mocne serca w ręku karabin, granaty w dłoniach i bagnet na broń. Ciemna noc się nad nami roziskrzyła gwiazdami, białe wstęgi dróg w kule, długie noce i dni. Nowa Polska zwycięska jest już w nas i przed nami w równym rytmie marsza. Raz, dwa, trzy. Hej chłopcy, bagnet na broń. Długa droga daleka przed nami, trud i znój. Po zwycięstwie my młodzi idziemy na bój. Granaty w dłoniach i bagnet na broń. Jasny świt się roztoczy, wiatr powieje nam w oczy i odetchnąć da płucom, i rozgorzeć da krwi. I piosenkę jak tęczę przed nami roztoczy. W równym rytmie marsza raz, dwa, trzy. Hej chłopcy, bagnet na broń!